Piąty odcinek naszej serii z Dying Lighta drugiego. W poprzednim odcinku uciekaliśmy przed hordą. W ostatnim momencie wpuścił nas tutaj Kilian, u którego spędziliśmy noc, ale potrzebujemy zdobyć biomarker, czyli taką opaskę, która będzie wskazywała, kiedy jesteśmy zarażeni. Bez tej opaski nie możemy się praktycznie poruszać po mieście. Ostatnio próbowaliśmy wejść do bazaru, ale właśnie nas nie wpuścili. I teraz udamy się do szpitala wraz z Hakonem i tam może znajdziemy jakieś opaski. Także przypominam o zostawianiu kciuków w górę, nowe osoby, nowi widzowie, subskrypcje, dzwoneczki i ruszamy w podróż. Niby tam było, że ostatnio skończyliśmy na tym, że przeczekałem tu do rana, ale widzę, że dalej tutaj jest księżyc. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jazda tyrolką. Ej! Ale jakieś tutaj dziwne przycięcia by-, były, nie wiem czym spowodowane.
Musimy wejść i wyjść, zanim upłynie noc. O poranku będzie tu pełno zarażonych.
Aha. Czyli jest tak jakby jeszcze ranek, ale, ale jeszcze noc, ale ranek. Dobra, nie wiem, nie ma to trochę sensu dla mnie, ale mniejsza z tym. I musimy wyrobić się w każdym razie przed porankiem. Aha, ja tędy mogłem wejść. O, wiesz co, może się wyleczę? Chociaż nie, chyba mam sporo zdrowia. Nie zauważyłem tych anten u góry, myślałem, że muszę po tych skrzynkach przeskoczyć, ale mniejsza. Nie popisałem się w tym momencie. Czekajcie, gdzie to jest? Tutaj na dole. Mogę sobie zeskoczyć. Okej, znowu łamiemy kręgosłup, ale mniejsza z tym. Otwórz za pomocą klucza G R E. Wbijamy do środka.
Zamek zepsuty.
Zepsuty zamek.
Spokojnie, znajdź stary autobus.
Mhm.
Autobus?
W godzinę zero w szpital uderzył autobus. Przebił ścianę.
Gdzie on jest?
Można przejść przez niego do środka.
Drzwi są zamknięte, więc jest spora szansa, że zostały tu markery.
Tutaj. Otwieramy. Tam jakieś zombie były, znaczy zarażeni, sorry, to nie są zombie, tylko zarażeni. Ale raczej postarałbym się ich ominąć.
Jestem przy głównym wejściu.
Oznaczyłem ci bezpieczne przejście. Czekam przy lobby.
Czekam przy lobby. Lobby to poczekalnia przecież, nie?
Hej!
O!
Tędy.
Tu jesteś, ale wariat.
Duży budynek, co? G R E zajęło wiele z nich, żeby badać leki. Kiedy wszystko poszło się jebać, znaleźli naukowców ochotników. Zapłacili im kupę forsy i co z tego wyszło? Kupa gówna.
Kupa gówna, <laughs> haha.
Prawie, prawie.
Ugh.
Nie mamy dużo czasu, trzymaj się blisko.
Dawaj, lecimy, lecimy, Hakon. Tutaj jakieś żygi, chyba jak na to bym wszedł, to bym stracił trochę zdrowia.
Zamknięte. Umiesz otwierać zamki?
Jasne, najlepiej kluczem.
A jak nie masz klucza?
<laughs> Najlepiej kluczem, <laughs> haha.
Hakon, przeszedłem tysiące kilometrów.
Teraz skumałem.
Sądzisz, że powstrzymają mnie drzwi?
Z buta je wywal.
Wyluzuj, tylko pytam. Tutaj powinny być wszystkie potrzebne instrumenty, maestro.
Czyli będzie kolejna część nauki
Mam trochę złomu.
Możesz z tego zmontować wytrychy.
gry. Montujemy wytrychy i wbijamy się do środka. Nie wiem, nie będę całego złomu marnował na wytrychy, bo nie wiem, czy nie będzie potem do czegoś potrzebne. Możecie pisać w komentarzach. Sześć wytrychów na razie mi wystarczy, zawsze mogę dorobić.
Ha, dobra robota.
Otwieranie zamków, no to jest jasne. Tak samo jak w Skyrimie. Ewidentnie podpierdzielone, ale mi się podoba. Ło. Bardziej w lewo? Na maksa w lewo, dobra. No to był akurat prosty zamek, później w grze będą jeszcze trudniejsze.
O, nie kłamałeś. Znasz się na rzeczy.
Nie miałem wyjścia.
Ma się te lepkie rączki.
Musiałem się znać na rzeczach.
<laughs> Nie pierdziel, siema. O, ty chyba się w polskiej służbie zdrowia leczyłeś, bo tak wyglądasz. <laughs> O.
Ha, ale co jest?
Miałem ten atak. Po tym ugryzieniu. Ech, ech. O, za wspinanie się otrzymuję punkty parkouru. Może jakaś nowa umiejętność niedługo będzie do rozwinięcia. Pisaliście mi, że mam na początku iść dużo wytrzymałość. Liczę cały czas na wasze porady, nie? Ała! A, chyba dotknąłem tego... tych żygowin od żygolaka. Liczę, słuchajcie, cały czas liczę na wasze porady w komentarzach. Propos rozwoju postaci, propos jakiejś broni i tak dalej. Jak coś macie, to piszcie śmiało.
Pomożesz?
Pomożecie?
Dobra.
Pomożecie?
Nic z tego.
<clears throat> Dupsko.
Cii, chodźmy. Tędy.
Ej, a tu nie było apteczki przypadkiem?
Ciemna strefa przed nami. Bądź cicho.
Nie, to jest miejsce na gaśnicę. O, ale patrzcie, ile tu jest zombie na dole. Znaczy zarażonych, sorry. Nie zombie. Pod nami. Też zamknięte. A nie, jednak otwarte. <gasps> Chyba jakieś wspomnienie się szykuje z dzieciństwa.
Ej, no chodź! Ejden, babejden!
Aiden Babejden.
Mia?
Ej, gdzie jesteś?
To bardzo zły pomysł, Mia.
Gdyby był dobry, byłoby nudno.
Co ty robisz?
<clears throat>
Mia, nie po ścianie.
O, ciekawe, czy znajdziemy tą jej rękę odrysowaną.
Nie gadaj, daj łapkę.
Daj łapkę, nie gadaj. <laughs> Daj łapkę w górę.
Mam was!
Przypał.
I co? Nie ma tej ręki odrysowanej. Może mu się to tylko wydawało?
Wszystko gra?
Nie, no nie, chyba. Polecam wam film Wyspę
Tak.
Na pewno?
Tajemnic. Tam też jest taka fajny, roz, rozkminiony psychologiczny.
Szczerze.
Eee... Nie bądźmy z nim szczerzy, bo tamten gość mówił, żeby mu nie ufać. Niby jest dla nas pomocny, niby się wydaje w porządku ten Hakon, wzbudza zaufanie, ale za krótko go znamy.
Nagle jakoś mnie zamroczyło. To przez infekcję.
Nie łam się.
Coś za bardzo chce mi pomóc, nie?
Ogarniemy ci marker i sprawdzimy, jak jest.
Dzięki.
No marker będzie wskazywał, na ile jesteśmy zarażeni. Dobra, lecimy dalej. Właśnie, latarkę odpalę, bo tutaj jest całkiem ciemno. I tu jest torba, patrzcie. Nie, wózek inwalidzki. A, jednak torba, tylko że za nim. Pała, dobra. A, jak się chowa broń? Nawet nie wiem, ale mniejsza z tym. O, bym dotknął tej ściany. Się zaraził. Coś tu jest? Pa, kolejne skrytki. Ja wam mówiłem, że tutaj mój nawyk gracza R P G. Wszystko muszę zbierać.
Śpiące królewny.
Oni mają czerwone te biomarkery.
Ta, jakoś musimy się przemknąć. Kucaj i ruszaj się powoli.
Jak śpią na stojąco.
To cię nie zobaczą.
Okej, czyli to jest misja na cichaka.
Jak się zbliżysz, to po tobie. Zresztą pewnie to wiesz.
Tak, wiem.
No tak, jestem pielgrzymem przecież. Czyli musimy, musimy po cichutku przekraść się, nie wydawać za dużo dźwięków. I takie fajne nawiązanie do Sons of the Forest, bo one tam nie będą miały oczu, te kanibale jaskiniowe. Yy... Ale będą działały na dźwięk, więc możliwe, że w Sons of the Forest podobnie będziemy się przekradali, tak żeby nie dać się zauważyć. O, ten mnie chyba zaczyna wyczuwać, jest taki pasek. Zatrzymałbym się przy tej szafce, ale nie chcę się zbytnio narażać. Mogę to przeszukać? Pigmenty, mydło. Kurde, schyliłem się po mydło nieświadomie. <laughs> Przejdźmy tędy. No, ale w Sons of the Forest fajnie by było też, gdyby było takie skradanie się po jaskiniach. Pewnie nie wszędzie będzie dało radę. Oj! Oj, oj, oj. Na węch mnie biorą, patrzcie, nie tylko na słuch, ale też na węch. Co ciekawe. O, jaki syf tu jest. Widzicie ten smród?
Co to? Chemia.
Unoszący się w powietrzu?
Paskudne gówno. Kiedy G R E straciło kontrolę nad wirusem, zaczęło spryskiwać tym syfem całe miasto. Świetnie na tym wyszli, co?
Mhm.
Ło! Ten też się chyba na N F Z leczył. <laughs> Co dalej? Parkour? Jak się przyczaił. Dawaj, mordo, nie zamulaj. Zombie się, ob... znaczy zarażeni się obudzą. Ała. No co się tak skradasz, rób zdupsko, nikogo tu nie ma. Dobra, idę sam, elo. Pogrzebię w śmieciach, może coś fajnego znajdę. No dawaj, Hakon, co ty tak idziesz? Mieliśmy się przed świtem wyrobić, co ty odwalasz? Ja pierdzielę, mi się wydaje, że coś mi się zbugowało. Bo on chyba powinien szybciej biegać. Ej, napiszcie, jeżeli ktoś z was grał w Dying Lighta, to napiszcie, czy u was też tak było, albo jak aktualnie gracie. Bo wydaje mi się, że on powinien biec, tylko że coś tutaj ewidentnie się popsuło. Alkohol, pigmenty, dawaj wszystko. Nie wiem po co mi to, ale dawaj wszystko. Może będę mógł sprzedać ewentualnie. Dobra, jesteśmy w końcu. <clears throat> O, to już windę da radę otworzyć. Tylko że nie ma windy.
Dobra.
Ała. To tak jakby z pierwszego piętra skoczyć.
Ostrożnie. Jest niestabilna.
Na stówę się zawali, nie? Nie pamiętam, co się stanie, ale na sto procent się zawali.
Dajesz.
Zawsze tak z moim szczęściem jest. Mówiłem.
Oli.
Mówiłem. Ja bym szczerze nie robił tego powoli, tylko szybko skoczył do przodu. Nawet żeby ta winda na dół spadła, ja bym po prostu skoczył do przodu, żeby się złapać. Ale wiecie, gadać to se można.
Żyjesz?
A jeszcze! A,
<laughs>
Wespniesz się?
Yeah!
a, tak, daj mi chwilę.
Szybko. Kończy nam się czas.
Mm. No dobra, spróbujmy. Doskoczę tutaj. Doskoczę. Użyjmy latarki. Aaaa! No złap mnie! Downie!
Nie dam rady.
Wystarczyło, żebyś mi rękę podał.
Czekaj. Mam pomysł.
Tfu.
Pamiętasz koktajl, który dałem ci wcześniej w warsztacie dziewczyn?
Inhibitor.
A, inhibitor.
Właśnie.
<clears throat>
Spadłeś na pierwszy poziom. Mieści się tam magazyn G R E.
No to daj dwaj do mnie.
Poszukaj biało-zielonych skrzyń. Powinny tam być inhibitory.
No, czyli idziemy się naćpać, wszystko jasne.
Jak weźmiesz kolejną dawkę, to powinno ci starczyć sił.
Idziemy się naćpać. Tak, i tutaj mamy informację, że będziemy mogli zdobywać inhibitory, będziemy dostawali informacje, jeżeli będą w pobliżu. I one nam rozwijają zdrowie oraz wytrzymałość, możemy sami wybierać. Co mi się bardzo podoba, że gracze dostają możliwość wyboru.
Mamy towarzystwo.
O nie!
Przemieniec.
Zostań! Nie dasz mu rady.
Wiem, widziałem jebańca.
On mnie chyba też. Wygląda, jakby miał oczy. A może nie? Ale blisko, ale blisko. Dobrze, że jest ślepy i głupi. Ale obrzydliwy, co?
Pobiegł dalej.
Spróbuj go ominąć.
Okej. On pobiegł gdzieś w lewo, nie? A gdzie my mamy iść? Mam nadzieję, że w prawo. Śmieci. Dobra, nie będę grzebał, bo mnie zjedziecie. Ej, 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 ej! Widziały mnie? Widziały mnie? Schowam się szybko. Zapomniałem kucnąć. Shit, zablokowano od środka. Inhibitor tu jest, ale po drugiej stronie. Musimy się tam dostać. Czy one pójdą spać znowu, czy one tu będą do mnie szły? Kurde, nie wiedziałem, że one tu są. Może zabijmy te dwa, co się obudziły tutaj na spokojnie. A obok reszty spróbuję przejść na cicho. Wytrzymałość się wyczerpała? Co ja taki słaby jestem? One też nie są jakieś mocne. Dobra, przeszukajmy ich, oni tylko złom przy sobie mają. Oni się obudzili? Czekajcie, zobaczmy na Q. Tamten się chyba obudził, co? Ej! Nie, patrzcie, jest ten pasek na żółto. I spada. Tylko tego przemieńca cały czas słychać. Dobra. Ej, kilka się chyba obudziło. Wszyscy się obudzili! Dobra, spierdzielando! Haha! Ej! Ślepy zaułek! Ej, gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? No nie, to miała być misja na cicho. Gdzie ja mam iść? Tu nie ma przejścia. No dobra, walka z hordą. Przynajmniej coś się będzie działo. Ale to nie będzie łatwe. Kurde, zlamiłem totalnie sytuację. Mam nadzieję, że ten przemieniec tu nie wyskoczy. I zaraz mi broń pęknie. Będzie trzeba nową założyć. Aj, blokuje się jakieś te. Dobra, szybkie leczenie. No miałem inaczej zrobić tą misję, nie o to w niej chodziło. Ale jest jak jest. Dobrze przynajmniej, że możemy uderzać ich kilku naraz.
Myślę, że mi to zajmie nie dłużej niż minutę. Ale szybko mi się wytrzymałość kończy. Musimy jak najszybciej nafarmić się tych inhibitorów, bo to się na pewno przyda. I trzeba się nowych umiejętności walki nauczyć, bo też nie wzgardziłbym. Ło! Ale się rzucił! Taki wolny było, jak się rzucił, to raz. Zblokujmy ciosy. Okej, udało się. Ty, chłopie, chyba we własnym świecie żyjesz, co? Szybko lekarstwo, jestem na hita. Jestem na hita. Dobra, żyję. Żyję, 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 jest dobrze. Oj, chciałem cię przeszukać, nie cię dobijać. Trofeum z zarażonego, niepospolite, okej, chyba coś fajnego dostałem przynajmniej. I spierdzielam, bo się boję tego przemieńca. Ciekawe, czy jakbym tamtędy poszedł, to czy bym go znalazł. Swoją drogą. Tu było przejście pod spodem, ja nie zauważyłem tego.
Aiden, szybko! Jak ten zarażony cię znajdzie, to po tobie.
No właśnie słyszę.
Aiden, Aiden Babejden, chodź! Kuchnia jest tam.
Ja tu byłem w tym szpitalu, na to wychodzi.
Zjemy wszystkie lody, które schowali.
Boję się, Mia.
Jestem młodsza od ciebie. Przestań tchórzyć, Aiden.
Doktor może nas zobaczyć.
Nie, zresztą by musiał nas złapać. No chodź, nie wycofuj się.
Ale ten Aiden obsraniec. Idziemy, zjemy wszystkie lody. Wszystkie, które schowali, zjemy. <clears throat>
Przestań tchórzyć, A D.
Przestań tchórzyć. Pojemnik z inhibitorami w pobliżu. Zaraz sobie dodamy tutaj więcej wytrzymałości i będziemy prawdziwymi koksami. O! Dobra, mamy pojemnik. Co tu jest? Porządne buty. Żywica, mydło. Tylko czekajcie, chciałbym szybko zobaczyć, czy te buty się od razu zakładają. Tak. Punkty doświadczenia walki, koszt wytrzymałości spada, redukcja obrażeń od ludzi i obrażenia bronią jednoręczną, czyli taką jak walczymy. A ja tak przy okazji to czekajcie, zanim wezmę ten inhibitor, co ja mam za bronię? osiemnaście, piętnaście, trzynaście, trzynaście. Yy, ta ma siedemnaście, więc ją sobie załóżmy. trzynaście, trzynaście, piętnaście, szesnaście. Dobra, ta ma, to ma szesnaście, więc możemy to założyć. I będziemy je mieli już od razu wymienione bronie na trochę lepsze. A teraz narkołyki!
No tutaj nie będę tego czytał, bo to jest to, o czym wam wcześniej mówiłem, że możemy sobie wybrać, czy chcemy rozdać tutaj w H P, czy wytrzymałość. Na razie musimy rozdać wytrzymałość, nie mamy innego wyboru, bo musimy się wydostać z tej windy i doskoczyć do Hakona.
A, użyłem inhibitora.
Fantastycznie. Wracaj do windy. Ja czekam.
Cały czas to są takie zadania, które nas uczą tej gry, nie? Czym są inhibitory i tak dalej. Ogólnie później będziemy te inhibitory znajdowali i sami musieli je y, z, y, znajdować. Znaczy nie musieli, to jest w sumie dobrowolne, ale będziemy chcieli to robić.
Halo? Hakon?
Hakon se poszedł, mnie zostawił. Ło. Teraz pytanie, czy dam radę tu doskoczyć z taką wytrzymałością. O!
Hakon!
Teraz dałem radę.
Szybko, znalazłem markery.
Znalazł markery, o!
Pośpieszmy się. Trochę czekałem. Jak się czujesz?
Zarażony, ale nie zrażony.
Hehe, ale gra słów.
Ha, to dobrze.
Hehehe.
Przepraszam cię za to.
Co? Niby za...
O! Niby za to.
Właśnie za to w imieniu dziwek, bandytów i idiotów mianuję cię mieszkańcem Villedor.
Hehe. Hehehe.
Co?
Shit!
Przemienisz się. Biegnij do światła, szybko!
O nie! Ej, misja czasowa, trzydzieści siedem sekund.
Biegnij!
O nie! Nie lubię presji czasu, jeszcze pełno zarażonych. Shit!
Dalej!
Ło! Jeszcze przemieńca i przypadkiem kliknąłem spację, przepraszam. Klikałem spację, bo chciałem przeskoczyć, nie wiedziałem, że mi przemieniec wyskoczy. I nie zauważyłem, co tam, co tam była za kascenka. Haha! Haha!
Mówiłem, że to szybkie skurwysyny.
Nara! Są szybkie, ale nie tak szybkie.
Hakon!
Haha! Nara! Do budy psie! Nie dla psa! Nie dla psa!
Było blisko.
Haha! Łatwiutko.
Co byś beze mnie zrobił, pielgrzymie?
Nie chciałem zostać pielgrzymem. Po prostu e, tak wyszło. Przemierzyłem cały kraj w innym celu. Szukam siostry.
Przemierzyłem cały świat. O, wyznał mu trochę prawdy.
Siostry?
Tak, nazywa się Mia. Piętnaście lat temu byliśmy razem w szpitalu. Niejaki Waltz robił na nas badania.
A, coś czuję, że on go dobrze zna.
Świrów nie brakuje, co?
Ach, muszę poznać prawdę.
Badania na dzieciach.
A potem co?
Co potem?
Potem to ty śmierdzisz.
Co zrobisz, kiedy znajdziesz siostrę?
<laughs> Jeszcze nie wiem. Zamieszkamy gdzieś razem. No chyba zamieszkamy razem, co? Bo to moja jedyna rodzina.
Zamieszkamy gdzieś razem. Gdzieś w spokoju. Przyda się po tym, jak się zaraziłem.
Dokąd pójdziesz?
Wszędzie będzie lepiej niż tu.
To niezbyt ambitnie.
Gdzieś, gdzie nie boją się pielgrzymów. To też ważne. Miło byłoby nie musieć się ukrywać.
No byłoby super.
Będę łowił ryby.
<laughs> Brzmi dobrze. Cóż, ja mam konkretny plan.
Wyglądasz na kogoś, kto ma.
Chcę mieszkać nad oceanem. Wiesz, tam podobno jest łatwiej. Chcę się nauczyć surfować.
O, też bym chciał.
Trafiłeś na jakieś stare pocztówki?
<clears throat> Nie śmiej się z moich marzeń.
Ten się nie śmiał z Hakon z niego, a jeden z Hakona już tak.
Wiem jedno. Muszę opuścić to miasto. Zabija mnie. Zabija od środka. Pomożesz mi?
Pomożecie?
Ocean jest daleko stąd. Jesteśmy zarażeni, zresztą ludzie boją się pielgrzymów. Nie chcą nas.
Jebać ich. Pomogę ci z nimi. A ty pomożesz mi na szlaku. Znasz trasy. Wiesz, jak przetrwać na zewnątrz. Co myślisz?
Ja coś czuję, że on nas podpuszcza, nie?
Razem będzie nam raźniej. Co ty na to?
To taka muzyczka wzbudzająca zaufanie. Ja nie mówię, grałem w grę, ale nie pamiętam, nie? Nie, grałem w grę, ale nie pamiętam. Coś mi się wydaje, tym bardziej, że to, co ten gość mówił o Hakonie, coś mi się wydaje, że może być nie tak, ale fajnie brwi marszczy, jak mu długo nie odpowiadam. Na razie zobaczymy. Potem może się z nim zaprzyjaźnię, ale na razie zobaczymy.
Zobaczymy. Muszę się skupić na swoim celu. Więc na razie nic z tego.
O, ale smutny.
Rozumiem. Okej.
O, aż mi przykro, że to wybrałem, nie?
Co do celu... Sytuacja jest taka. Po śmierci dowódcy especy odcięli przejście do centrum. Nie chcą, żeby morderca uciekł. Żeby przejść, musimy być sprytni. Wiem, kiedy zmieniają wartę. To jest nasza szansa. Zbiorę to, co będzie potrzebne. Sprawdzę nasze szanse.
Czyli przechodzimy, jak będą zmieniać wartę.
A ty rozejrzyj się. Pożyj sobie. A chodź. Pokażę ci coś.
Co ty mi pokażesz? Co ty mi pokażesz? Okej, wykonaliśmy zadanie. Teraz nasze następne zadanie to porozmawiać z Hakonem, ale to już w następnym odcinku i ogólnie powiem wam, że w następnym odcinku już będziemy mieli trochę więcej luzu, trochę większą dowolność, czy chcemy wykonywać misje główne, czy poboczne, czy chcemy sobie po prostu pobiegać po mieście. Także zapraszam na następne filmy. Jak ktoś jeszcze nie zostawił kciuka w górę, to przypominam, bo to zwiększa zasięgi. Nowe osoby, nowi widzowie, subskrypcje, dzwonki, żeby nie przegapić e, filmów i do usłyszenia już jutro. Siema!